Hej, jestem Zenek. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o pewnej dość strasznej historii, która ostatnio mi się przydarzyła. Była to właśnie taka burzowa noc jak dzisiaj. Pisałem wtedy z moją dobrą przyjaciółką i w pewnym momencie napisała, że idzie jeść. Nie wiem jakim cudem, ale skojarzyło mi się z tym, że to jedzenie ma być jakieś zatrute i uznałem to za zabawne, więc jej to napisałem. Jednak po tej wiadomości klimat rozmowy dość drastycznie się zmienił. Co? Nie tak? Dobra, tak lepiej? Okej. To kontynuujmy. Także odpowiedziała mi ona na moją wiadomość, jednak odpowiedź była dość niepokojąca, gdyż jej dokładna treść brzmiała, że kiedyś zaserwuje mi taki posiłek. Jeszcze chwilę popisaliśmy i zdradziłem jej, że właśnie jem, a ona spytała, jak mi smakuje. Było to ewidentne nawiązanie do mojej poprzedniej wiadomości, więc napisałem jej, że odpowiadanie w ten sposób jest dość niepokojące, patrząc na to, co wcześniej pisałem. Jednak wtedy otrzymałem jeszcze bardziej niepokojącą odpowiedź, gdyż zapytała mnie, czy chcę się pobawić w lesie. Trochę spanikowałem. Kolejne wiadomości były coraz straszniejsze. Opowiadały o jakichś dziwnych czynnościach, rzucaniem mnie w worku od drzewa, nie wiem. Naprawdę, dobrze to nie wyglądało. Następnie dowiedziałem się, że nie jestem jedną osobą, która już chciała zabrać do lasu i że byli przede mną ludzie. No i w tym momencie było to już mega dziwne. Zacząłem wypytywać o tych ludzi, co się z nimi stało i jak ona zaczęła opowiadać o jakimś kolorowym cmentarzu i o tym, że obserwuje mnie od 2 lat. Wiedziałem, że muszę gdzieś uciec. Napisałem jej to, jednak wtedy otrzymałem wiadomość, że nie ma żadnej ucieczki. Nie rozumiałem, czemu niby nie mogę uciec, więc ją o to spytałem. I wtedy otrzymałem najbardziej dziwną wiadomość, której nawet umysł mi się nie da pojąć. Coś mniej więcej, że jestem w jej świecie, ale nie mogę nikomu powiedzieć, bo nie uwierzą. Jakoś tak to działa, nie wiem. Sam tego nie pojmuję, więc wam nie wytłumaczę. Wtedy doszedłem do wniosku, że nie ma innego wyjścia, jak samemu się siebie pozbyć, żeby nie dać jej tej satysfakcji. Jednak ona mnie wtedy zatrzymała i powiedziała, że jest jedno wyjście, abym przeżył. Muszę zostać jej pomocnikiem. Zacząłem wtedy zadawać pytania, czemu to jest jedyne wyjście. I wtedy ona zaczęła wszystko mi tłumaczyć. Wysłała mi na początek jakiś link z dopiskiem, że jeśli przestanie to robić, stanie się to. Kliknąłem w to i zobaczyłem najbardziej przerażającą rzecz na świecie. Nie mogłem uwierzyć, co ja widzę. Tak, pewnie macie tą samą reakcję co ja. Więc pewnie też zrozumiecie, że musiałem zostać jej pomocnikiem. Nie było innego wyjścia. Dostałem pół sekundy na znalezienie nowej ofiary. I się udało. Był to mały pingwin o imieniu Wes. Spełniał idealnie wszystkie warunki. Tak zaczął się nowy rozdział w moim życiu. A resztę historii nie opowiem wam na tym serwisie, gdyż jest już zbyt straszna. A wy spytaliście kiedyś kogoś, jak smakował mu posiłek? Jeśli nie, to spróbujcie. Na pewno dobrze się to skończy. <laughs>